Witam Was, kochani, bardzo pięknie. Katarzyna Giorgio się kłania. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na wspaniałą imprezę do CERiP Mniszki, gdzie w najbliższą sobotę będziemy zajmować się zabawkami. Zostałam zaproszona specjalnie ze strefą bałaganu, o, z tą książką i warsztatami, gdzie będziemy robić rzeźby z kawałków drewna klejonych gorącym klejem i tworzyć swoje własne zabawki. Tak dla zachęty pokażę Wam, co zrobiły dzieci w pięknej wrocławskiej szkole Bright któregoś lata, gdy bałaganiliśmy właśnie u nich. I Was zachęcam również do przyjścia w sobotę do skansenu w Mniszkach, bo i tam będziemy takie piękne zabawki tworzyć. Przeczytam Wam, kochani, wiersz, który został zainspirowany właśnie flotyllą pojazdów niesamowitych. Przystań, port dziecięcej wyobraźni, Krzykolandia. Drewniana flotylla na fali marzenia z portu wyobraźni dostojnie wypływa i w dni osiemdziesiąt dookoła świata w dziw podróż życia fanfarami wzywa. Hej, w przestrzeń kosmiczną, w dziur czarnych czeluście, przed nami szympansja i fiordy na lustrze. <laughs> Po drodze na grzbiecie psa ciężarówki zwiedzimy pracownię profesora Główki. Już on nam wymyśli fotelosterownik na supersoniczny uśmiechów krążownik. I jakby nam tego też za mało było, to popatrz, rakietę coś z Plejad zrzuciło. Jeśli chcesz poznać moc bałwanów srogą, w morski świat popłyń z piracką załogą, gdzie bosman tatuaż krocie map studiuje, z bocianiego gniazda słonie obserwuje. Tak więc, mój mężny podróżniku miły, pomysły swoje pakuj w marynarski worek. Flotylla odlotowa wraz z załogantami odpływa z Krzykolandii już w najbliższy wtorek. Ale my nie będziemy czekali do wtorku, ponieważ z Krzykolandii to my odpłyniemy w Mniszkach w najbliższą sobotę. Do zobaczenia, kochani, rodzinnie, dziecięco, zabawowo.